Kurwa, głupie, głupie wrony. Nie podoba mi się to.
The chapel.
Nie! Nie! Oła! Kurwa! Dobra, nie mogę się teraz leczyć, mam ważniejsze sprawy na głowie. Dobra, chuj, obiegnie tu. Dobra, kurwa, wyminę go. Niech nie widać mnie. Haha, debil, haha. O kurwa. <laughs> O Jezu. O kurwa, dobra, ty! O nie, oni umiem pływać! Sorry, tego się nie spodziewałem. Aha, lamusy spowol... Kurwa, spowol... No, wskakuj na ten pomost. Aha, lamusy, spowolniłem was. Haha. Haha, lamusy. Zaatakujesz mnie. O nie. Śmieciu.
They can't even see me. Like they're
Tutaj stała. Ej, to jest jakiś duch. Jakaś kurwa. Ja muszę zobaczyć, co to jest. To jest światełko, okej. Kurwa, aż mi się ciepło, aż mi się kurwa gorąco zrobiło. Bateria, bateria. Nie, kurwa, bandaż. Jakiś dzik tam chodzi. Kurwa, bateria pada znowu. Skorpion, zajebę cię.
Satanas inimicante. Satan something.
Kurwa, to nie był skorpion. Kto to był? Not good like. Not, not like this. O Jezu. Jezu. W, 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 W. Klikałem W. Oh fuck. Klikałem W. I nie zadziałało.
That might be an elevator.
Dlaczego? Idź pan w chuj z tą grą. Akurat ja mu się w gały spojrzałem. Nie pomagasz, nie pomagasz.